Cześć, z tej strony Automatyk. Witam w kolejnej odsłonie Syberii dwójki. Ostatnio, pamiętacie, naprawiliśmy maszynę do wrzucania węgla do lory. W tym celu musieliśmy zdobyć benzynę. No i tutaj właśnie dowiedzieliśmy się, że Hans gdzieś zniknął. No idziemy go po prostu znaleźć. Żeby go znaleźć, idziemy do em, cyrku, znaczy pana Cirkosa. No Hans po prostu oddalił się od pociągu, nie mówiąc nam, gdzie poszedł. A zaraz go tu znajdziemy. Oczywiście zaraz się też okaże, dlaczego on tu wyszedł. No, chciał sobie po prostu pozwiedzać dawne miejsca. No i właśnie tutaj znajdujemy Hansa.
Och, Hans.
Hans ogląda swoje dzieło, którego nie skończył.
Mamuty. Syberia, Syberia.
Jak widać, Hans jest już w takim wieku, że no jest chory ogólnie.
Hans?
Będziemy go musieli uleczyć. No i tu widzimy, Hans leży w łóżku. Yy, zagadajmy do niego.
Czy wszystko w porządku, Hans?
Ojcze, Hans nie chce już zostawać na strychu. To nie jego wina.
No widzicie, że Hans jest w bardzo kiepskim stanie. Dlatego teraz pokażę wam, jak szybko, yy, w najkrótszym czasie.
Kate Walker, co to wszystko ma znaczyć?
Nie mam pojęcia, Oskarze. Hans miał atak gorączki i nie czuje się dobrze.
Ależ to okropne, Kate Walker. Musimy coś zrobić. Tak dalej być nie może.
Uspokój się, proszę. Zobaczę, co mogę zrobić.
Dobrze, Kate Walker, ale pośpiesz się.
No i dobra, przyleciał do nas, yy, do Kate właściwie yy, maszynista z pretensjami, co się stało, no ale cóż, my nie wiemy, co się stało, po prostu Hans miał atak gorączki i w tej chwili no, musimy coś poradzić na ten temat. Wychodzimy z pociągu i pójdziemy do sklepu. Zapytamy się pułkownika, czy jeszcze jakiś lekarz. Mam nadzieję, że nam pomoże.
Pułkowniku, proszę mi pomóc.
Co mogę dla pani zrobić?
Czy ma pan coś na uśmierzenie gorączki?
Klikamy Hans.
Mój przyjaciel zachorował.
Przykro mi, ale ostatnią paczkę pigułek sprzedałem w ubiegłym tygodniu.
No, wiadomo.
Czy jest tutaj lekarz? A może apteka albo coś podobnego?
W okolicy? Hmm, to by mnie zdziwiło. Powiadają, że mnisi z klasztoru potrafią wykurować człowieka. Przynajmniej mieszkańcy z dołu czasem do nich chodzą.
Pragnę podziękować za pańską pomoc, pułkowniku.
Cała przyjemność po mojej stronie, panno Walker.
Dobra. Wiemy, że może nam, mogą właściwie nam pomóc mnisi z klasztoru, zatem zróbmy wszystko, by dostać się do tego klasztoru. Zatem schodzimy na dół po schodach. Tę furtkę otworzyliśmy już dużo wcześniej, zatem zostaje ona otwarta cały czas. Po drodze zapytamy Malki, co o tym wszystkim sądzi. Ona biedaczysko stoi sobie tutaj na tym mrozie non stop całą naszą misję.
Malko?
Tak, Kate?
Mój przyjaciel Hans jest bardzo chory. Potrzebuje opieki.
O, on może umrzeć, prawda? Jak mama.
Nie wiem. On tak bardzo chce dotrzeć do celu swej podróży.
Czasami to nie wystarcza, Kate.
Powiedz mi, nie wiesz, kto mógłby mi pomóc wyleczyć Hansa?
W barze pana Sirkosa jest wiele specjalnych napojów.
Nie, muszę znaleźć lekarza.
W takim razie idź do klasztoru.
Pewnie w klasztorze mieszkają mnisi.
Dokładnie. Mnisi w czarnych habitach. Oni są naprawdę straszni.
Ależ ich nie musisz się obawiać. Mnisi to dobrzy ludzie, więc oni mogą wyleczyć Hansa?
Patriarcha to srogi staruch. Nie wyleczy twojego przyjaciela, jeśli nie będziesz przestrzegać ich zasad.
A skąd ty to wiesz, Malko?
On nie zajął się mamą od razu, z powodu zasad. I dlatego umarła.
Tak mi przykro, Malko.
Dobra, dowiedzieliśmy się właśnie, że mama Malki umarła, ponieważ mnisi olali sprawę. Zatem my musimy się postarać zrobić wszystko, by mnisi tym razem tego nie zrobili. Idziemy do pana Sirkosa zapytać się jeszcze o właśnie mnichów i dostaniemy tam wskazówkę pewną, co trzeba zrobić, żeby tam się dostać.
Hmm.
Dobry wieczór, milady. Witamy w słynnym lokalu Sirkosa, sercu wszelkich sztuk i uciech.
Właśnie przybyłam. Nazywam się Walker.
Dzień dobry, panno Walker. Jak się miewa nasz przyjaciel?
Hmm, nie mam dobrych wieści.
A, jeśli mogę jakoś pomóc, czegokolwiek sobie pani zażyczy, proszę tylko krzyknąć.
Dobra, pytamy o lekarza.
Panie Sirkos, czy nie wie pan, kto mógłby wyleczyć Hansa Voralberga?
O, łapiduchów nie ma tu zbyt wielu, ale zawsze można spytać mnichów.
Mnichów?
Ludzie powiadają, że patriarcha klasztoru posiada moc leczenia. Mówią też, że jest stuknięty. Fanatyk między nami mówiąc.
Cóż, nieważne, nie mam wyboru.
Dobra, teraz zapytajmy o Malkę.
Proszę mi powiedzieć, panie Sirkos, czy to pan zaopiekował się Malką?
Nie mogłem kruszyny zostawić tak na bruku.
Co się stało z jej matką?
O, cyganka zajmująca się Bóg raczy wiedzieć czym. Przyszła tu półmartwa i szalona z gorączki.
A mnisi jej pomogli, prawda?
E, można i tak to ująć. Gdy wreszcie przestali być tacy nadęci, zabrali ją do klasztoru na leczenie. Ale dla tej biedulki było już za późno. To stado wron wymyśla najdziwniejsze zasady. Zostawiliby człowieka, by zgnił prędzej, niż pobrudziliby swoje święte habity. Nie znoszę ich, panno Walker.
Jakie zasady ma pan na myśli?
To głupi stary obyczaj. Aby zadecydować, czy umierający w ogóle umiera, patriarcha klasztoru spogląda na twarz pacjenta, zanim powie ta lub nie.
Jak to? Nie rozumiem.
Zakonnicy w jakiś sposób tworzą odbicie twarzy pacjenta na kawałku tkaniny, coś podobnego do całunu turyńskiego.
No dobra, zapytajmy o ten całun.
Muszę przyznać, że nie bardzo rozumiem tę historię z całunem.
Tuż za miasteczkiem mnisi postawili coś w rodzaju metalowej skrzynki. W niej znajdują się lniane kawałki tkaniny. Jeśli położy pani tkaninę na twarzy chorego człowieka, w dziwny sposób pochłonie jego pot i inne płyny. Dzięki temu obraz jego twarzy pojawi się na lnie.
Więc patriarcha formułuje swoją diagnozę patrząc na ten obraz?
Przynajmniej na jego podstawie można powiedzieć, czy opłaca się ciągnąć delikwenta na górę do klasztoru.
Rozumiem, że każdy może wziąć całun, gdy uzna, że jest mu potrzebny.
Źle pani rozumie, panno Walker. Tylko jedna osoba jest odpowiedzialna za to, kto otrzyma całun. Jest nią Malka. Jest dumna ze swej funkcji. Patriarcha osobiście powierzył jej to zadanie. A ta mała wywiązuje się ze swej roli, niech mi pani wierzy.
Dobrze, skoro tak, to kończymy.
Muszę już iść. Na pewno się przyda, panie Sirkos.
Idziemy do Malki, bo już wiemy wszystko. Poprosimy ją o pomoc, żeby pomogła nam wyleczyć Hansa. Mamy nadzieję, że, że się uda. Chodź, biedna Malko.
Powiedz mi.
Co słychać?
Zapytajmy o klasztor.
Powiedział mi, dlaczego nie mogli wyleczyć jej w klasztorze.
Tak, Kate.
Czasami ludzie są tak ciężko chorzy, że nie można ich wyleczyć.
A czy twój przyjaciel jest ciężko chory?
Mam nadzieję, że nie.
Pomogę ci.
Dobra, teraz poprosimy o pomoc.
Malka, możesz mi pomóc?
Hmm, jeśli twój przyjaciel jest trochę chory, to trochę mogę, byś się nie smuciła.
Spójrzmy. Może spróbujemy. Wiesz, tak jak z twoją mamą i mnichami.
Po drodze do klasztoru stoi skrzynka z lnianymi płachtami. Mnisi nazywają je całunami. Dam ci żeton, byś mogła wyjąć jeden. To bardzo ważne, Kate.
A co potem mam zrobić z całunem?
Weź go i połóż na twarzy twojego przyjaciela.
Hm, dobrze.
Dobra, teraz Malka da nam żeton. I idziemy do tego, mm,
Dziękuję za pomoc.
Wróć do mnie jeszcze.
do tej skrzynki, tam gdzie mówią, mówi pan Cirkos oraz Malka. Chodź Kate, biegnij szybko, bo zmarzniesz. Dawaj, dawaj. Nie zatrzymuj się. No to taki błąd trochę w tej grze, nie lubię go. No ale trzeba sobie z nim radzić. No idź. Dobra, jesteśmy już tutaj. Widzicie w tle klasztor.
Brr, jest nieco za zimno.
No, no, Kate twierdzi, że jest jej zimno. Ubierzemy się zaraz. W każdym razie najpierw weźmiemy, jeśli się uda oczywiście. A uda się, powinno się przynajmniej udać. Weźmiemy właśnie ten y, całun. No to bierzemy żeton, który dostaliśmy od Malki, wkładamy tu, ciągniemy za dźwignię <clears throat> i zabieramy całun. W tej chwili pojdźmy jeszcze trochę dalej, żeby ona powiedziała, że jej w ogóle zimno i dalej nigdzie nie pójdzie.
Brr, jest nieco za zimno. Potrzebuję ciepłego ubrania.
Dobra. W tej chwili y, możemy wykonać dalszą część misji y, i poszukać dla niej ciepłego ubrania, tak jak powiedziała. Ale wcześniej właśnie zrobimy odbitkę twarzy y, Hansa Ularberga, który jak wiemy leży chory w, nie, w wagonie. Dobra, dawaj. Kate, bo Hans czeka. No troszeczkę będzie tutaj lataniny, ale niestety gra tego wymaga. O, widzicie, wiewiór leci. Dobra, chodź.
Dobra. Idziemy teraz tutaj. Aha, wcześniej pójdziemy po prostu do sklepu. Zanim pójdziemy do Hansa, pójdziemy do sklepu, nic się nie stanie, a zrobimy dwie rzeczy naraz. Po prostu poprosimy pułkownika o jakieś ubranie. Ciepłe.
Pułkowniku, proszę mi pomóc.
Co mogę dla pani zrobić, panno Walker?
Muszę się dostać do klasztoru, ale na zewnątrz jest tak zimno.
Prawda, może znajdziesz coś ciepłego na strychu. Za...
Oczywiście pokryję koszt tych rzeczy, które wezmę.
Nie przesadzaj, Katiuszko. Jesteś dla mnie jak promyk słońca w tym starym, nudnym sklepie. A słońce nie wschodzi tu codziennie.
No i dobra, teraz pułkownik. Ej, zdejmie nam tu drabinę. No właśnie.
Na strychu z pewnością znajdzie pani coś dla siebie.
Wejdziemy na górę.
Proszę bardzo, panienko, ja tam nie mogę wejść.
Dobra, chodź Kate. Wejdziemy na strych. Znajdziemy jakieś łachy ciepłe. Co by się nie przeziębiło, bo to już by była tragedia. Jakby się oboje z Hansem przeziębili, oboje leżeli w wyrku, no to nie mielibyśmy jak grać. A nie ma tutaj trzeciej osoby, chyba że <laughs> Oskarem. A Oskar nie kwapi się do wyjścia w ogóle z pociągu chyba.
Teraz, gdzie znaleźć miejsce, by się w to przebrać?
Jest tu takie odpowiednie miejsce. A zaraz zobaczycie jakie. Schodzimy po tych schodach. No niestety wszystkie takie przymierzania tej postaci do schodów, do, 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 do drabiny to zabiera czas. No ale niestety tak musi być. Idź Kate, bo nie ma czasu. Pójdziemy teraz, przebierzemy się i zrobimy to, co mieliśmy zrobić. A w przyszłości po prostu już nie będziemy tego robić. I pójdziemy na miejsce, tam gdzie potrzeba. Jeszcze nie raz wrócimy do pułkownika, także nie martwcie się. Trochę nalatamy się jeszcze. Tu pamiętamy, że jest łazienka, w tej chwili możemy tu wejść. Wejdźmy tutaj.
Ech, nareszcie, choć odrobina prywatności.
Kate się teraz przebierze.
Ciepło i nawet przyjemnie.
No, elegancko. Strój jak ta lala. Teraz idziemy do Hansa. Zrobimy mu zdjęcie na całunie. Dobra, weźmy całun. Przyłóżmy do twarzy. Poczekamy chwilę. Twarz się odbije. No.
Dobra, twarz się odbiła. Kate teraz chowa sobie całun, a my zakończymy na tym etapie przygodę i zapraszam na kolejną część, gdzie spróbujemy dostać się do patriarchy, który oceni stan zdrowia Hansa. Po drodze jeszcze będziemy musieli zrobić pewne rzeczy, nie, nie takie proste wcale, ale nie martwcie się, wszystko wyjdzie w praniu i okaże się bardzo proste. Także trzymajcie się i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!